No, witam. Włączyłem te rekordy, ale czasu jakoś tu nie ma. Naprawdę, szkoda czasu. Wychodzę za chwilę. Tylko chciałem właściwie powiedzieć, że ta broda moja, nie? O tu, o, to jest, rośnie właściwie. Nie wiem po co, ale widzisz pan. Chciałem zrobić z tego, rozumiesz, kołtun. Ale jakoś kołtun nie wychodzi, jak się, rozumiesz, kłaki wyciąga z niego. No, w kołtun to trzeba rzygnąć, bryznąć, pierdnąć. A wie pan, jak to jest, no. Kurwa, w tym myją w rynsztoku, kurwa, cię umyją i masz, kurwa, później ten fyz. Możesz sobie robić, kurwa, z tego tę watę. Widzisz? Kurwa. Jak nie słyszysz, to chyba masz, kurwa, dziurawe ucho. Dobra, spierdalam. Cześć.